Jaka jest prawda o naszych relacjach, a zwłaszcza o granicach, które stawiamy w naszej relacji lub ich nie stawiamy? I ta prawda może być czasem bolesna. I to zrozumiałe, że czasem wolimy nie dostrzegać pewnych rzeczy, żeby uniknąć cierpienia. Ale dlaczego tak jest? Czy to nie jest czasami <laughs> paradoksalne? Przecież chcielibyśmy, aby nasze relacje były jak najzdrowsze, prawda? Więc zobaczcie. Po pierwsze, stawianie granic jest bardzo trudne, ponieważ wymaga od nas dużej asertywności. Musimy być w stanie powiedzieć nie i stanowczo bronimy swoich praw. Nie zawsze jest to łatwe, zwłaszcza w sytuacjach, w których zależy nam na zadowolonej drugiej osobie. Po drugie, wyrażanie siebie w relacji oznacza narażanie się na odrzucenie i tego boimy się chyba najbardziej. Gdy pokazujemy, kim naprawdę jesteśmy, zawsze istnieje ryzyko, że druga osoba nie zaakceptuje tego, nie spodoba jej się. I to jest straszne, ale to jest jedyny sposób na prawdziwą bliskość. Po trzecie, prawda o naszej relacji może być niezwykle bolesna. Może okazać się, że na przykład nasz partner nie szanuje naszych granic i nie jest zainteresowany naszymi potrzebami, że nie jest w stanie albo nie chce z nami współpracować. To są trudne rzeczy do zaakceptowania. Nie chcemy widzieć tej prawdy, ponieważ boimy się, co ona może oznaczać. Może na przykład oznaczać koniec relacji albo potrzebę podjęcia trudnych decyzji. Może oznaczać konieczność zmiany w naszym stylu życia, naszych przekonań albo nawet naszej tożsamości. Ale uciekanie od prawdy nigdy nie jest dobre rozwiązanie. Prawda, kochani, jest jak światło. Może być oślepiająca, ale tylko ona pozwala nam naprawdę zobaczyć, kim naprawdę jesteśmy. Tylko stawiając granice i wyrażając siebie w relacji możemy zbudować prawdziwą bliskość i zdrowe relacje. Oczywiście, że to nie jest łatwe i wymaga od nas dużej odwagi, ale i tak warto. Wiecie, że ja często powtarzam, że może nie będzie łatwo, ale będzie warto. Zaufaj sobie. Przecież to twoje życie, twoja relacja i twoje szczęście. A żyjemy po to, żeby być szczęśliwi, żeby być spełnieni i żeby odważnie mówić o tym, czego chcemy. Spróbuj, zaryzykuj i zobaczysz, co się stanie. A może właśnie wtedy, kiedy odkryjesz, że w tej relacji może jest miejsce i przestrzeń na to, żeby coś zmienić. Jeśli ty przestaniesz się bać, przestaniesz się bać ze starych schematów, przestaniesz się bać z tego miejsca, gdzie kiedyś ktoś powiedział ci, że nie masz prawa. Że kiedyś tak poczułaś, czy poczułeś i zamknąłeś się bardzo w sobie. Więc, kochani, odważniej do życia. Pięknego dnia wam życzę.